W poniedziałek piętnastego października przedstawiciele Kongresu Nowej Prawicy złożyli w ratuszu wniosek o referendum w sprawie odwołania Straży Miejskiej. Wniosek poparło ponad pięć tysięcy mieszkańców gminy. pięć tysięcy podpisów to, to dużo. Spodziewaliście się takiego odzewu?
Myślę, że tak. Mieszkańcy od początku akcji podchodzili do tego z wielkim entuzjazmem, bardzo chętnie się podpisywali, brali kartki też do domu, zbierali od rodziny. Zbieraliśmy na rynku, zbieraliśmy na różnych imprezach w Pszczynie, zbieraliśmy na targu oraz chodziliśmy po domach. Nasi znajomi też zbierali, więc bardzo dużo osób angażowało się w tą akcję.
Na początku września inicjatorzy referendum spotkali się ze strażnikami miejskimi oraz władzami gminy. Okazało się, że konferencja w ratuszu tylko pogłębiła rozbieżności między urzędnikami i politykami Kongresu Nowej Prawicy, którzy domagają się definitywnego odwołania Straży Miejskiej.
Jak byliśmy na debacie z panem burmistrzem, pan burmistrz oficjalnie i publicznie przyznał, że nawet gdyby referendum nie było wiążące, zobowiązuje się do likwidacji Straży Miejskiej. Oficjalnie chcieliśmy poinformować, gdy nie dotrzyma publicznie danego słowa, następną petycją będzie referendum w sprawie odwołania samego burmistrza, jak i Rady Gminy.
Jest to dla mnie bardzo ważny i istotny sygnał odnośnie funkcjonowania Straży Miejskiej w Pszczynie. Znaczy, że bardzo dużo mieszkańców jest niezadowolonych lub postrzegają Straż Miejską w sposób niezadowalający, więc na pewno przyjrzę się również w innym kontekście tej działalności.
Zebraliście pięć tysięcy podpisów, to, to jest dużo więcej niż jest wymagane.
Ponad pięć tysięcy to jest ponad tysiąc podpisów więcej niż jest wymagane.
Czyli nawet jeśli by się trafiło sto dwieście nieważnych, to i tak Rada Miejska powinna uchwalić uchwałę o referendum.
Tak, oczywiście. Wymagana jest cztery tysiące, pięć tysięcy to jest dosyć duży zapas.
Od momentu dzisiejszego złożenia przez partię tych dokumentów będziemy powoływać komisję, która, która zweryfikuje, czy podpisy są wiarygodne i czy się nie dublują. Jeżeli podpisów będzie wystarczająca ilość, przedstawiam Radzie Miejskiej propozycję uchwały o rozpisaniu referendum w tej sprawie.
Ile czasu Urząd Miejski ma na zweryfikowanie tych podpisów?
Łącznie z podjęciem ewentualnej uchwały jest to, jest to trzydzieści dni zgodnie z ustawą.
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy zbierali podpisy oraz je złożyli. Bardzo dziękujemy.
Czy zatem dni Straży Miejskiej są policzone? Nie wiadomo. Wiadomo jednak, że aby referendum było ważne, musi się opowiedzieć w nim co najmniej trzydzieści procent mieszkańców gminy.